Serwusik, mili Państwo, przede mną i przed Wami zestawy głośnikowe Z G trzydzieści C sto piętnaście o impedancji ośmiu ohmów oraz mocy znamionowej trzydziestu watów. Jedna i druga kolumna. Głośniki niskotonowe wymagały naprawy, regeneracji, czyli wymiany zawieszenia górnego, co jest standard dla pianki poliuretanowej w Tonsilu. Jak sami mnie obserwujecie, jest to normalna rzecz w tym głośniku. W każdym razie, przechodząc do zwrotnicy, to mówię pokrótce, jaki jest podział mniej więcej częstotliwości oraz nachylenie tej zwrotnicy. A więc dla sekcji wysokotonowej to dwanaście decybeli na oktawę, a dla sekcji niskotonowej to trzy decybele na oktawę. I co się okazuje, pasmo akurat dla głośnika niskotonowego do czterech tysięcy herc, herców, przepraszam, najmocniej, bo już, y, większość z Was będzie akurat na to zwracała uwagę i bardzo dobrze. Trzeba zwracać uwagę, co, jak i gdzie. Jak się ktoś pomyli, trzeba napisać w komentarzu. O to właśnie chodzi. Stan perfekcyjny, wizualny tych kolumn naprawdę do naszych czasów przetrwały w idealnym stanie. Jak sami możecie zobaczyć na przykładzie drugiego głośnika niskotonowego i dokładniej jego ramki jest niemalże idealna. Również tutaj w głośniku wysokotonowym również jest idealna, perfekcyjna niemalże, tu nie trzeba nic działać i czyścić. A teraz też, y, przejdę do pokazania obudowy, jak one z poszczególnej strony się prezentują. Mamy tył. Po tabliczce znamionowej możecie sami zobaczyć, że rok produkcji to jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi, czyli bardzo dobrze. Parametry na jednej i drugiej kolumnie. Można sobie podłączyć do wzmacniacza zarówno kablami D I N oraz terminalami tutaj poprzez zacisk na sprężynce, co jest standardem w Tonsilu w tamtych latach. Akurat to tak było produkowane. To już zależy od inwersji twórczej danego użytkownika, jak sobie chce podłączyć, czy poprzez kabel D I N dwupinowy, czy tylko i wyłącznie poprzez właśnie na sprężynkach. Niektóre wersje tego nie mają w ogóle, a tutaj w tym mamy to i bardzo dobrze, bo wolność wyboru jest A co do produkcji, to możecie, mili Państwo, zobaczyć egzemplarze produkcyjne, to jest trzydzieści dziewięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt jeden i trzydzieści dziewięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. No, można powiedzieć, że mniej więcej sparowane, aczkolwiek różnie to bywało w tamtym okresie. W każdym razie naprawdę również i tył zachował się w niemalże idealnym stanie, co możecie sami wyciągnąć wnioski. Czekaj, czekaj, zanim przesuniesz dalej, to zapraszam Cię na Patronite, gdzie od niedawna możesz mnie wspomóc moją twórczość. Nikogo do niczego nie namawiam, ale jeśli chcesz, możesz to jak najbardziej zrobić. Dołącz do mojej grupy na Facebook o tematyce audio, gdzie możesz się dzielić doświadczeniem oraz możesz zadawać pytania, jak i pomóc nowym użytkownikom, którzy dopiero raczkują w tej branży. Odwiedź mój fanpage, w którym dzielę się również informacją i na bieżąco ogólnie udostępniam różne posty, jakie obecnie rzeczy są na warsztacie. Po prostu piękne. Co tu więcej mówić? A przy takiej naprawie, przy takim stanie obudów, aż się chce naprawiać przetworniki niskotonowe. A w tym jednym przetworniku w prawej kolumnie może mogliście zauważyć zła, załamanie membrany, to zostało podklejone, chociaż nie powinno się tak robić, ale akurat właściciel chciał, aby było to w oryginale. Na szczęście membrana yy, nie zniekształca, gra to poprawnie. Te kolumny jako tako już coś tam u mnie pograły, gdyż zawsze sprawdzam, co się dzieje w trakcie wymiany samego zawieszenia, po wyschnięciu całego kleju i tak dalej. To musi akurat pograć u mnie, tak żeby coś wychwycić jeszcze na etapie u siebie, jak te zestawy głośnikowe mam, a nie, że ktoś akurat y, będzie niezadowolony z mojej naprawy. Takie mam podejście, tak robię. Chyba większość powinna tak robić. Boki jednej i drugiej kolumny. Tutaj możecie zauważyć, że troszeczkę okleina, kurka wodna odchodzi, ale to jest pół biedy w porównaniu do tego, jak czasem kolumny wyglądają. To jeszcze jako tako nie kwalifikuje do ewentualnej naprawy. To jeszcze będzie naprawdę działać i służyć. Druga kolumna jest ok. Tak. W innych miejscach nie odchodzi nic. W każdym razie na pewno jest to szczelne, nic nie będzie fuczeć, burczeć przez tą szczelinę. Na pewno jest to połączenie idealne.
Na pewno spora część osób będzie sugerowała wymiany tego wygłuszenia z watoliny. Znaczy się, przepraszam, to jest akurat włókno szklane we workach. Takie akurat były czasy, bo to rok produkcji osiemdziesiąty drugi, kryzys pełną parą i kombinowali we fabryce, co tu akurat zastąpić poprzez piankę i tak dalej, i tak dalej. Dlatego jest to, co jest. W każdym razie będę to na pewno zostawiał, nie będę tego wymieniał. To już inwersja właściciela, czy będzie chciał, czy nie będzie chciał. I co najważniejsze, to muszę pozdrowić niejakiego Darka z Kędzierzyna, gdyż akurat to mu obiecałem i będzie, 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 lecą, znaczy pozdrowienia dla jego, dla niego. Sam Darek zajmuje się naprawą aut, samochodów, robi to bardzo dobrze. Widziałem jego różne rzeczy. Fakt faktem, jest elektromechanikiem, który, który zna się na rzeczy, ma pojęcie w tym, co robi i co najważniejsze, ma doświadczenie wieloletnie, więc gdybyście chcieli rzeczywiście akurat skorzystać z jego usług, bardzo chętnie udostępnię wam namiary, o ile Darek się zgodzi, bo jest to znajomy akurat z Kędzierzyna. Myślę, że wytłumaczyłem to i owo. Dziękuję ślicznie za uwagę. Trzymajcie się, na razie i hej! Dziękuję bardzo za obejrzenie odcinka do końca. Pamiętaj o subskrybowaniu mojego kanału, kliknięciu w dzwoneczek, aby być na bieżąco z treściami na moim kanale. Możesz dołączyć do mojej grupy na Facebook, link tutaj gdzieś w odnośniku. Również mam link pod opisem każdego filmu. Możesz zaobserwować mój fanpage, by być na bieżąco, co się dzieje za kulisami YouTube'a i mojego kanału. Link również w opisie oraz adnotację znajdziecie tutaj. To by było na tyle. Trzymajcie się, na razisko i hej!